Wujek chce trzymać puchar, niech się wujek stara.
Bo babola dał wczoraj, no po co mu to było? No, ale to wiesz jak to się zasmakowało, to no.
A ja tutaj dzwoniłam do Mariusza po 9:00.
Zasmakował i wiesz jak to, i poleciał. No, głupi. Ale rano, wiesz, ja do dentysty, on też taki półżywczyk, tu, tylko piweczko, ale to widziałem już jaki zmęczony, tak? To on już nie ma siły, no Ela. No i przecież widzę, że on już coraz rzadziej, coraz mniej, coraz w ogóle, wiesz. Kiedyś to się kończy, no każdy, wiesz, szarżuje, szarżuje, póki może, a potem już <laughs> dudka usiądzie i dziękuję. To i tak dzięki Bogu, że wiesz, nie korzysta z innych jakichś tam używek, ani w ogóle i zresztą nikt z nas nigdy w życiu nie. Jesteśmy po prostu totalnymi przeciwnikami.
Ale zostaw na gorąco. A.
O.
<laughs> Zimno. Jezus, no przecież masz koszulkę.
Ja jestem taki zmarły.
No.
Ale to masz ten, bluzę jeszcze jednego, weź sobie zarzuć.
To co byś zrobił? Zimne ręce?
No, żeby ci ziapał?
A co masz ziapać? No bluzę sobie zarzucić?
A to chyba syna.
A co ci to?
Nie no, <laughs> chyba za... A.
Zarzuć się na, o tak, o, to cię ogrzeje na plecy. No tak, a co macie grzać? Nie, to ma grzać to, nie?
No, pa, się nagadałaś.
No tak, no ja przecież piję alkohol, nie?
No. Aha. <laughs>
No, to mnie grzeje.
Bardzo dobrze, Córuniu. Krzyczy jeszcze sędzia Kalosz, <laughs> jakby widział.
A gdzie ten sędzia?
Ten jasny.
Jednak ręka ci lata, tak? Żeby nie moje ramię, to zaginąłeś w akcji.
No.
Będzie co wrzucić na YouTube.
Marzenka musi być.
No a co?
Nie przeszkadzajcie tu.
O, Mariusz nie lubi takich, wiesz.
No jak?
Dla niego każdy mecz jest ważny.
Bo to się... Dekoncentracja. No.
O, dekoncentracja. Jakby był wypity, to by była dla niego dekoncentracja, ale jak już jest trzeźwiejszy.
Ale co wam powiedział, żebyście odeszli stąd z tą piłką, bo przeszkadzacie, a wy znowu tu jesteście.
To jest wie.
Ale tu, za bramką. No. Przeszkadzacie tu mu. Piłka wpada tam i tyle. No.
Wy macie być do podawania piłki, a nie do gry. <laughs> Zdenerwował się mały na mnie.
Aj tam.
Oj tam, oj tam. Oj, jak podłapałam to.
Jest czy nie ma? Ale to od Maryki żeśmy załapali. Mariusz i ja.
Ale fajne to jest, oj tam, oj
A co załapaliście?
Aj tam, aj tam, albo aj tam, aj tam, albo oj tam, oj tam.
tam. Aj tam, aj tam, oj tam, oj tam.
Wiem.
Fajne.
No.
Świetne, to jest bomba.
A jeszcze gdzieś tam później w radiu żeśmy to usłyszeli, jak żeśmy się śmiali.
Jak mnie to hamuje właśnie przed niektórymi właśnie takimi, wiesz, brzydkimi słowami właśnie te oj tam, oj tam. Jak mam już coś i oj tam, oj tam. I to jest świetne. I nie muszę już tak bardzo...
A to ty zamiast przeklinania to oj tam, oj tam. <laughs>
<laughs> I tu cię mamy!
Ładnie, ładnie, ładnie.
<laughs> Oj tam, oj tam, ja mam większe. Mam strasznie duży nos. Jego ja mam nocha, a Mariusz też. Nocha, nocha. A ty?
Maryka jeszcze nie, Monika ma takiego kartofelka.
Nocha, nocha.
Ja. Za tą Moniką na takiego
Co ona ma?
Też tu zeszczupleje, nie?
Nic tu nie ma.
Też.
Nie, tak się tak.
O Jezu.
A ty też byłaś taka bambaryła.
Przestańcie, wcale nie. A jakie one w ogóle nie są babaryły.
Ty wiesz, jakie one były bambaryły?
Ale nie są.
Takie.
Może były. Nie znałam.
Dzięki. I to tylko
Widzę.
Okrąglutkie.
twoja wina, matko. Tylko twoja wina,
To, co
Ja przed wami
matko.
widzę, to mówię.
to lodówkę musiałam zamykać, żebyście nie żarły tyle.
A to twoja wina.
To, co widzę, to mówię. Fajne dziewczynki są akurat. Nie muszą być w ogóle nawet względem mnie szczuplejsze. Ja takich całkiem chudzieńkich też nie lubię. Moja Marcelina, widziałyście ją, ona też jest taka wysoka i taka jest baba, baba.
Wysoka.
No nie, o nie.
Jak myśmy podjechały, żeśmy się z Marceliną w styczniu
Ona jest, wiesz,
Wysiedliśmy.
umówiły, wysiadłyśmy z samochodu,
no, ona jest duża dzidzia,
Ja patrzyłam w dół.
one tak, a i szczęki im popadały.
duża dzidzia, duża dzidzia.
<laughs>
Nie, bo ja patrzyłam najpierw na dół, na ten chodnik i tam.
A, no, 90 ma, 1,88 m.
O. Ale Robert też jest wysoki, nie?
Tylko że siwy to jest taki jak szczypior.
A kto to Robert?
Mój chrześniak, mojej siostry syn.
Siwy?
No.
Młody dzieciak?
On, czekaj, ile? 20 lat ma.
20 już.
A czemu? Jakiś pigment, czy co?
Nie, no ma takie blond włosy, no ale blondynek
Nie tak na jego wołamy.
A, siwy, siwy, a siwy w sensie, że blondyn.
taki. No, on zawsze taki, no on zawsze takie białe włosy miał i myśmy siwy, siwy, nie?
No to co mówisz, że siwy? No.
I tak siwy został.
Fajne? W ogóle?
No mówię ci, z 1,90 m ma, ale taki, no ma dupę jakąś tam już 2 lata z nim siedzi.
Takie do żeniaczki już? Takie. No, szkoda. Szukam fajnego faceta dla Marceliny.
Ale nie, no 20 lat.
Znaczy ona ma teraz, no i fajnego ma teraz niby, ale
A ile Marcelina ma lat?
Siwy nie, siwy się nie nadaje.
25 w grudniu.
Siwemu się uczyć nie chce, on...
Administracja to no tak generalnie biuro, parę razy Ej, wiesz, takie generalnie...
Tej rzeczy, w której się nie nadaje matematyka.
Znaczy, ona też nie. Ona w ogóle chciała na psychologię iść. I powiem ci, że administracja nie ma nic wspólnego właśnie z matematyką. To jest takie zarządzanie. Jak gdyby niby z rachunkami i niby są tam te liczby, nie?
Hello. Hello, is it me?
Ale to nie jest taka czysta to nie jest tak. Marcelina teraz pracuje na Pomorzanach, w szpitalu, ale w takim odłamie ginekologicznym, to ma ze sobą jakiegoś tam profesora i zajmuje się całą, tak, i zajmuje się, nie, że dobrze dziewczyna. To się sprawdza, się rozmawia. Tak, pracuje i ogarnia całą tą właśnie, ten dział, tak, tak.
Przepraszam, zachowałem się jak komuniści.
Bardzo
Dobrze, a żel puszczę.
dobrze, że przeprosiłam. Tak, i całą tą administrację. Także jest tak zadowolona i to wszystko ogarnęła. I to ani matematyka, ani to, ale to wszystko jest, no, jest tak zadowolona. Jedynym szkopułem w tej pracy jest to, że jest praca na umowę zlecenia. To nie jest praca stała. To jest jeden. I co? Grzebią. W moim mundurze.
Nie tylko, ale ja mówię tak, wiesz co, bo w ogóle nie lubię, bo tylko się na tym jestem białą nad innymi odłamami. Kardio, chirurgia, kardio?
Ja coś tam chyba mam, albo sobie uzbierałam.
Mama to tak sobie ubierała.
To jak już bym miała rodzinę, to już bym była z kardią, już bym weszła, bo
No ja
Ja
generalnie
znajomości.
mam taką koleżankę, która chce kardio.
To Sonia?
to już mamy ten znajomości, to rozumiem, tak?
Ale tam przecież jest jeszcze chirurgia urazowa.
No to mamy też znajomości, bo mamy
No ale ja wiem, ale ty tam, ale tak,
No ale dobra, no ale jak to planujesz? Skoro masz teraz wyjść z jakimiś ocenami, tak? Super, super ocenami.
no wiem, ale to, że wywaliłam jeden no,
No oczywiście, że nie.
i to, że matka we mnie nie wierzy, moja rodzona.
Ale wiesz, wiesz.
Ale ja w ciebie wierzę. Ja już w ciebie.
Ja ci zawsze dopinguję.
Ja już, oczywiście.
Powiedziałam, że jak chcesz zostać lekarzem, to wszystko w twoich rączkach.
Tylko, że to mówiła zawsze sarkazm.
Tak i
Tak, o Jezu, oj tam, oj tam.
No, zapytam od razu.
zakończył się pierwszy półfinał.
Najlepiej, ale wiecie co, ale ja też drewno, ona nie się sportowo, tak?
Darel kontra Stocznia. O awansie zadecydują rzuty karne, czyli musiało być
Tylko w boku.
Ja już zawsze mówiłam, że chcesz zostać lekarzem i się uczyć.
Zapytajcie się mnie.
numer 16, 1-0 Darel.
Zapytajcie się mnie. Wujka Mariusza, ciotka się.
Jednego? A nie wszystkie na inny?
Jednego.
Właśnie takie są.
Nie. Mam koleżankę manikiurystkę. Wszystko się maluje na jeden, tylko jeden, któryś. Tylko jeden na jeden inny kolor.
Numer 17 Andrzej
A nie to, że jeden, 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 jeden.
Kuchnalski.
Tak jak ja. Albo ja.
<laughs> Proszę, pochowaj te ogryzki.
Tylko że taką jednej ręki.
A sić, Jezus Maria.
To nie są ogryzki! To są poważne, duże paznokcie. No patrz, nie tak jak ty doczepiasz se.
Numer 8 Stali
Tak.
Tak. Przecież doczepiasz se.
Ja już nie mam.
Bogdan Kuleja.
Mnie
Po drugiej
Czemu?
wkurzają, ja nie mogę.
serii 2-2.
No po co? Ja też nie.
Mi zaraz pękają.
Też nie lubię.
No ja nosiłam tipsy
Tak?
Ja też nie mam doczepianych.
chyba z 8 lat, wiesz? Więcej, z 9.